W serii WeLoveJapan staramy się odszukać Japonię w Polsce. Przejechaliśmy wzdłuż cały kraj, aby dziś znaleźć się w miejscowości leżącej u podnóża mistycznych Bieszczad, w Łańcucie. Tu mieszka i pracuje Krzysztof Panas, człowiek, który japońską sztukę wykuwania mieczy stara się doprowadzić do perfekcji. Ani bowiem talent i bez wiedzy, ani wiedza bez talentu nie mogą stworzyć doskonałego miecza. Ani wiedzy, ani talentu nie można odmówić naszemu dzisiejszemu bohaterowi.
Nazywam się Krzysztof Panas, jestem płatnerzem, mieszkam w Łańcucie. Tu się urodziłem i tutaj działam. Miecze japońskie to film Kurosawa, Kobayashi, Bunt, film, nie? Siedmiu Samurajów, Straż Przyboczna, to czarno-białe, ale fantastyczne filmy. I w 70, to już byłem wtedy w liceum plastycznym w Sędziszowie Małopolskiej. Przeczytałem, to był 71 może rok. W takim chyba był tygodnik Radar, o ile się nie mylę, o ile dobrze pamiętam. W każdym razie periodyk jakiś był i był artykuł o mieczach samurajskich. Po prostu to był odjazd, kosmos, jak przeczytałem, jak to jest wielowarstwowe, takie po prostu no bajka. No i jest pierwsze zgrzanie. Można wejść. Pierwsze zgrzanie i tu bardzo ładnie widać, jak jest. Nie, nie, spokojnie. Już widać jeszcze warstwy, ale one już są zlepione, już jest monolit. No i teraz dalszy etap to jest, muszę teraz to jeszcze raz zagrzać, wyciągnąć, złożyć na pół i zgrzać.
Technologia wytwarzania miecza japońskiego wzięła się skąd? No, znaczy, całą jak gdyby podstawą to jest metalurgia, prawda? Wytwarzanie żelaza. Japończycy przez 1000 lat nie zmieniali technologii. I po prostu ta technologia wytopu stali na miecze przyszła z kontynentu. Prawdopodobnie z Korei, Chiny, Korea. Ciekawostką jest to, że to jest taki wytop w piecu otwartym, po prostu potężny, duży piec, gdzie sypało się warstwę węgla, warstwę rudy, warstwę węgla i tak na przemian przez 3 doby bez godziny przerwy. 3 doby trwa cały proces. Po 3 dobach piec się rozbija i w środku powstaje taka gruda, znaczy no, ten wytopiony metal. I ciekawostką jest to, że w tej jednej bryle metalu są 3 gatunki, no jakby to powiedzieć, no żelaza, stali. Tamahagane to jest stal, z której się wykonuje miecze japońskie, a tamahagane to znaczy w tłumaczeniu dosłownym stal jak kamień. Żelazo i surówka. I teraz paradoksem jest to, że miecze wykonuje się z paradoksalnie dwóch materiałów, które się nie nadają na wyrób mieczy. To jest drugie złożenie. Już w tej chwili mamy 20 warstw. A teraz będzie 40 po zgrzaniu. Taką ogólną liczbę sztuk broni, jakie wykonałem przez te 40 lat, to w granicach 800 sztuk. Łącznie, od noży do papieru po katany. Ja przez te lata robiłem nie tylko broń, robiłem różne rzeczy. Robiłem i kościół, no różne, różne, różne rzeczy. Robiłem metaloplastykę, także broń. Tak żeśmy tak z córką policzyli, około 700-800 sztuk. To jest sporo, to jest sporo. U mnie nie ma 8-godzinnego dnia pracy. Urlop? W 90 roku byłem w Chinach. <laughs> No, nie, urlop, no nie widzę takiej... Moja praca to jest relaks. Więc nie ma się co urlopować, trzeba zasuwać i tyle, nie? Jak się człowiek zmęczy, to w ramach relaksu do kuźni. I to jest relaksik dopiero. Słój mam ustawiony w ten sposób, że dłutem strugam od kisaki, czyli od sztychu, do rękojeści. Gdybym ustawił inaczej słój, to co się dzieje? Po prostu rwie włókno.
Sam jeden muszę to wszystko wykonać, bo przykładowo, jeżeli miałbym fachowców, tak jak ja w Japonii, ja odkuwam miecz, hartuję, szlifuję, daję do szlifierza, to w tym czasie, co szlifierz te powiedzmy 2-3 tygodnie szlifuje, ja już robię następne miecze. A tak nie ma, bo jest kolejne, muszę od początku do końca, czyli nie mogę ominąć żadnego etapu. Osłania to pozostało tą cichadę, część, żeby się nie zahartowała. Ja mam pierwszy mój miecz wykonany i zawsze jak skończę, ostatni, który robię, to sobie porównuję z tym pierwszym. Czy są postępy? Są, no i chwała Panu. Współczesna kultura techniczna jest oparta przede wszystkim, jeżeli chodzi o rzemiosło, na elektronarzędziach. Ja używam tylko i wyłącznie narzędzi ręcznych. Przy tej pracy, którą ja wykonuję, no są potrzebne takie specjalistyczne narzędzia. Powiedzmy, do repuserki potrzebuję odpowiednich młotków, których nie można kupić, w związku z tym musiałem sobie wykonać sam. I to są różne narzędzia. Są oczywiście narzędzia, które można kupić, profesjonalne. I tutaj właśnie między innymi mam piękną piłę japońską Dozuki. To jest piła do przycinania, nie do przycinania, o bardzo drobniutkim ząbku. Grubość tej piły to jest 3 żyletki. To jest precyzyjna, bardzo precyzyjna piła, nie, no jak laser praktycznie, ale to jest tylko mówię, do przycinania, do przyrzynania bardzo precyzyjnych cięć. I to jest jedno z narzędzi japońskich akurat, nie? Ale dużo narzędzi mam robionych przez siebie, dlatego że mówię, jak mówiłem, nie można ich <laughs> nabyć drogą kupna. W związku z tym trzeba sobie poradzić w inny sposób i po prostu zrobić. Generalnie o szable i o miecze japońskie to robię szable do połowy XVIII wieku, europejskie, polskie, natomiast japońskie miecze koto do XVI, połowa XVI wieku. Dlatego, że to były jeszcze miecze robione często wykonane w całości przez katanakaji, przez płatnerzy. Bo później już nastąpiła specjalizacja, a najpiękniejsze miecze pod względem artystycznym to już były z okresu Tokugawa, Edo, czyli od 1600 roku do 1861, czyli to te, wie pani, 200 lat w pokoju. Nie było zbytu na miecze, bo się nie zużywał, a płatnerze mieli rodziny, musieli tam nakarmić, wykarmić rodzinkę. W związku z tym cudowali cudawianki, jeżeli chodzi o to, mówię, pod względem artystycznym. Oczywiście były szkoły, tam ćwiczyli, ale nie było wojen, gdzie powiedzmy pod Sekigaharą z jednej strony ich było 70 tysięcy, a z drugiej nie mniej. To trzeba było już nie tysiące mieczy, tylko tony mieczy wytworzyć, prawda? No a w okresie pokoju, no po co te miecze się nie zużywały?
Ja w tym roku w związku z tym 40-leciem chcę zrobić wystawę taką retrospektywną, ale właśnie z moimi chłopakami, z moimi uczniami. Pokazać nie to, co ja robię, no i tak robiłem i robię i robić będę, dopóki będę miał siły. Tylko pokazać, na czym to polega, że ja zacząłem, że tak powiem, zacząłem i jak to fajnie, że tak powiem, się rozrasta. Minęły te czasy, że się to ściboliło, nikt nic nie powiedział, bo to tajniki. Jakie tajniki? Teraz jest internet, teraz się nic nie uchowa, po prostu nic. A ja mam przynajmniej tą świadomość, że komuś pomogłem. Tak jak mi Adaś mówi, ty majster, nie wiem, czy ty wiesz, ilu ty ludziom zmieniłeś życie. Ja mówię, no jak zmieniłem? No tak, bo jest chętny, on by bardzo by chciał. No ale z różnych przyczyn, no boi się nie tego. No ale ja jestem przykładem, ja człowieku, no to rób, nie bój się tego, spróbuj. Może akuratnie, no jak ci nie, no trzeba próbować i nie dawać się przeciwnościom. Przecież ja miałem, to mnie tępili. Przecież mnie tępili, no najgorsze było to, że nas było 6 w domu. I to były inne, po prostu inne czasy, no ale to ja, no to mnie znaczy ganiali, bo jestem najmłodszy jeszcze, no to byś się zajął czymś takim, no, pożytecznym, nie? Jakieś szabelki ci w głowie, jakieś big bity, no. To z tego nie będzie pożytku, nie będzie, nie? To trzeba coś takiego fajnego. No się okazało, że miałem rację, tak jak postanowiłem, tak do dnia dzisiejszego i sobie żyję jak panisko, luzik. Rano schodzę jak wróbelek do pracy i sobie robię, i relaksik jest. Dążę do doskonałości. Każdy następny jest, że tak powiem, doskonalszy, ale to jeszcze nie jest to, co ja bym chciał, żeby było. I właśnie na tym to polega i o to chodzi. Bo ja bym doszedł do wniosku, że no, ja już robię doskonałe miecze, to już jest koniec z bajki. Nie ma, jest jeszcze przede mną te miecze, już widzę, jak tam czekają, żeby je tam wydłubać. Jak jest piramida, tu jest, na dole jest ten punkt zero, no idzie w górę. Czyli mam coraz większe umiejętności, coraz większą wiedzę, coraz więcej. No i są tacy, którzy popatrzą w dół i to ja jestem majster. No tak, ja mówię, chłopie, ale popatrz do góry. To nie istniejesz. Żeby zostać mistrzem, to jest tylko jedna, jedyna droga. A tak od pradziejów było, jest i tak będzie zawsze. Czyli ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć. Jak się człowiek zmęczy, no to jeszcze raz ćwiczyć. To jest jedyna droga.
Ciekawostka jeszcze taka historyczna. Ja się urodziłem w roku, w którym w Japonii zniesiono zakaz wytwarzania mieczy samurajskich w 1953 roku.